Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w czwartym odcinku podstaw makijażu dla laików. Dzisiaj robimy usta. Ostatni etap, niekoniecznie musicie malować usta na samym końcu, natomiast ja osobiście preferuję malować moje usta na samym końcu, ponieważ jeżeli nałożę coś na usta przed wykończeniem całego makijażu, to istnieje szansa, że się gdzieś rozmarzę, a tego oczywiście nie chcę. Makijaż ust możemy podzielić na takie trzy kategorie, właściwie produkty do makijażu ust możemy podzielić na trzy kategorie i będą to pomadki w płynie lub błyszczyki.
3, 2, 3, 1 kiwi. Oh, ready? Please. And stop.
Będą to pomadki płynne, ale zastygające, a także pomadki takie tradycyjne w sztyfcie.
17.
Jeśli chodzi o pomadki płynne, takie, które zastygają, to raczej, jeżeli jesteście początkujący w makijażu, zostawiłabym je na razie w spokoju, a to tylko i wyłącznie z tego względu, że takie pomadki zazwyczaj wymagają dość precyzyjnego nałożenia, a także wiedzy o tym, jak należy nałożyć daną pomadkę, żeby estetycznie ona wyglądała na ustach i ładnie się na nich trzymała.
Got my times. Wow, it's there.
Dla osób początkujących polecałabym używanie tradycyjnych pomadek w sztyfcie, na przykład takich, bądź używanie takich pomadek w płynie, błyszczyków, które są dość łatwe w użyciu, nie są specjalnie długotrwałe, tak samo jak i zresztą pomadki w sztyfcie, nie będą
12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 20. Wow, what a surprise 20 for you, Mommy. What a surprise for you, 20, Mommy.
na pewno nie będą służyły nam zbyt długo.
19 and 1 kiwi.
Przepraszam za odgłosy w tle, ale mój syn już wrócił z przedszkola i niestety biega tutaj w kółko i robi nam nieco hałasu.
Please.
Mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzało.
The
Pamiętajcie, kochani, że jeśli chodzi o pomadki, zarówno błyszczyki, jak i pomadki takie tradycyjne w sztyfcie, jeżeli są one w jasnych kolorach, na przykład jak ta, taka dość, ona na ustach wygląda bardzo, ale to bardzo jasno.
20, 40, 50, 60, 59, 40.
To jest taki bardzo, bardzo naturalny beżyk.
4, 20,
Czy na przykład dość jasne błyszczyki do ust, które nie zawierają zbyt dużo koloru lub takie zwyczajne, przeźroczyste błyszczyki.
4,
One nie wymagają jakichś specjalnych przygotowań, znaczy usta do nałożenia takich produktów nie wymagają zbyt dużych przygotowań.
13, 14, 15, 16, 20.
Nie potrzebujemy konturówki, po prostu nakładamy i wychodzimy.
Price for 20, Mommy.
Jeżeli chodzi o ciemniejsze kolory, to ja preferuję nałożenie konturówki. Tutaj mam akurat z W7 taki Lip Twister, to się nazywa, to jest taka konturówka wykręcana.
1 guys. 1, 2, 1.
Ale oczywiście użycie jakiejkolwiek konturówki, nawet takiej, wiecie, ołówkowej, takiej do ostrzenia, Tutaj nie ma żadnej zasady, czy dobra, niedobra. Ja nawet czasami preferuję takie właśnie zwykłe do ostrzenia, bo są nieco bardziej precyzyjne czasami niż te wykręcane. Natomiast dzisiaj akurat użyję właśnie tej, ta jest w kolorze Rust i użyję pomadki w płynie. Ta jest akurat z Collection, ma piękny taki różowawo-naturalny kolor. I ja zaczynam od obrysowywania ust od górnej wargi i od tutaj środka, od łuku Kupidyna. Najpierw zaznaczam łuk Kupidyna. Słuchajcie, ja dla osób początkujących, jeżeli nigdy nie obrysowaliście ust, to pamiętajcie, żeby nie obrysować ust za daleko, czyli nie obrysowywać tutaj ust po skórze, jak i też nie za nisko, bo wtedy zmniejszycie sobie po prostu usta. Istotne jest, żeby obrysować usta na ich naturalnym konturze. Jeżeli oczywiście chcecie sobie powiększyć usta, to ten kontur możecie delikatnie przesunąć poza linię ust, ale naprawdę delikatnie.
4, 3.
No. Ja moje usta rysuję w takich fazach. Najpierw rysuję tutaj te, że tak powiem, zakola na łuku Kupidyna, potem dorysowuję powolutku, małymi, że tak powiem, porcjami, nie jedną taką wielką kreską, tylko malutkimi porcjami do brzegu, do kącików zewnętrznych ust, a potem zaczynam dolną wargę i tak samo zaczynam ją rysować od tutaj środka do zewnętrznych kącików. Ja patrzę w lusterko, wybaczcie, że tak tutaj odwracam wzrok w bok, ale mam tutaj lusterko, więc ja patrzę w lusterko, a Wy patrzycie na moje usta. Miejmy nadzieję, że się uda. Możecie usta delikatnie tak jakby naciągnąć tą skórę, żeby było Wam łatwiej, czyli ja tak jakby wciągam usta do środka. I najpierw łuk Kupidyna.
Jak już mamy zrobiony kontur, ja delikatnie wypełniam usta.
Five fruit, Mummy. And five fruit, Mummy. Got five fruit.
Ok.
Yeah. Got.
To
16, 17, 18,
nie musi być wypełnienie precyzyjne, po prostu
15, 16, 17, 18, 19, 20.
pomadka będzie się nieco lepiej utrzymywać, a przy okazji ten kontur nie będzie aż tak rzucał się w oczy, bo bardzo ładnie tak jakby wymiesza się z produktem, który nałożymy na usta.
17, 19, 20. Got surprise for you.
I ja, tak jak już wspomniałam, nakładam Collection Liquid Lip Color. Ona jest w kolorze In the Booth 2. I tutaj nie ma jakiejś zasady co do wypełniania. Ja zawsze zaczynam od środka ust i potem rozsmarowuję resztę na zewnątrz.
10, 6, 15, 20. That's five phones for you. 8, 9, 20.
Po nałożeniu odpowiedniej ilości produktu ja po prostu usta ze sobą pocieram w taki sposób delikatnie, żeby rozprowadzić równomiernie produkt na ustach.
9.
No i to tyle, kochani. Tak wygląda cały makijaż. Taki podstawowy, zupełnie podstawowy makijaż. Wiem, że makijaż oczu nie jest jakoś specjalnie, słuchajcie, wyjątkowy, ale jest prosty i myślę, że każdy początkujący będzie sobie w stanie taki właśnie makijaż oka zrobić. Nic dodać, nic ująć. Jak już wspomniałam wcześniej, kochani, mniej bardzo często znaczy więcej i uważam, że jeżeli nie przesadzimy z makijażem, a taką minimalną ilość nałożymy na twarz, to wydobędziemy te piękne cechy naszej twarzy, które mamy, które nam natura dała. Dajcie mi znać, kochani, czy ten filmik podobał Wam się, był Wam jakoś przydatny. Mam nadzieję, że tak. Próbowałam nagrać te wszystkie części, żeby było w miarę przejrzyście, w miarę krótko, w miarę rzeczowo. Nie wiem, czy mi się to udało, ale oczywiście dajcie mi znać, kochani, co o tym myślicie. I jeżeli czegoś Wam jeszcze brakuje, to oczywiście ja jestem otwarta na propozycje i bardzo chętnie coś tam Wam dogram, czy coś tam Wam jeszcze pokażę bardziej dokładnie. Także nie bójcie się, komentujcie pod filmem i Ja będę oczywiście z Wami rozmawiać, dopytywać, no i będę otwarta, tak jak mówię, jestem otwarta na Wasze sugestie i Wasze propozycje. Także dziękuję Wam bardzo, kochani, za oglądanie. Mam nadzieję, że ta jakość jest nieco lepsza niż stara, albo przynajmniej nie jest gorsza niż ta stara. I żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!